W dzisiejszym odcinku razem z Natalią, jak widzicie, wyjątkowo witamy się z wami w piżamach. Wszystko dlatego, że jak już pewnie widzicie po tytule, przez najbliższe 24 godziny razem z Natalią będziemy mogli używać tylko rzeczy drugiej połówki. To oznacza, że nie licząc rzeczy wspólnych, ja będę mógł korzystać tylko z rzeczy, które należą do Natalii, Natalia będzie mogła korzystać tylko z rzeczy, które są moje, łącznie z ubraniami, które za chwilę musimy założyć. Ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, chociaż powiem wam szczerze, że no trochę się tego odcinka boję, to strzelcie koniecznie łapkę w górę i spróbujcie dobić tutaj 30 tysięcy lajków, bo jeśli wam się uda, to no nagrywamy kolejny głupi film. Więc jeśli jesteście nowi, a wiem, że parę nowych osób ten film ogląda, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem, obok mojego awatara. Jak widzicie, właśnie wybiła 10:00, więc do jutra do godziny 10 Natalia, koniec z swoimi rzeczami. Możesz używać tylko tego, co jest moje, z wyjątkiem rzeczy, które są wspólne i dwóch rzeczy, które teraz wybierzemy. Te dwie rzeczy będą ogólnie ułatwieniem, dlatego że no pewnych rzeczy nie da się, słuchajcie, wiecie, wziąć od drugiej połówki.
I właśnie dlatego pierwszą rzeczą, którą wezmę, będzie stanik.
No tak, bo ja widzowie w stanikach nie chodzę. Ja wiem, że są pewnie osoby, które wolałyby oglądać dzisiaj Natalię bez tego, ale <laughs> Natalia pewnie nie czułaby się zbyt, wiecie, komfortowo.
A drugą rzeczą będzie błyszczyk, żebym mogła poprawiać sobie usta.
<laughs> Okej, no to jest, widzowie, typowa kobieta. W takim razie czas teraz na moje dwie rzeczy i pierwszą z nich będą moje bokserki, dlatego że no w tym, widzowie, mogłoby mi nie do końca być wygodnie. A drugą rzeczą będą moje buty, dlatego że, widzowie, ja w Natalii buty bym się nie wcisnął i no tak naprawdę nie moglibyśmy wychodzić z domu wtedy, nie?
No musiałbyś jakieś klapki założyć i musiałby ci wystawać pięty i palce.
Nie no, błagam cię, to a ty masz takie twarde same te klapki i mnie by tak bolało, że dobra, biorę swoje buty i no chyba jakoś powinienem przeżyć.
Tak. Ale dobra, czas teraz na wybranie stylówki. Karol, co ja od ciebie mogę wziąć? Jakąś...
Ty masz łatwo, bo ty możesz wziąć jakąś koszulkę moją i tyle. Trochę gorzej, widzowie, będzie ze mną, bo <laughs> Natalia, nie wiem, co ja od ciebie założę.
Dobra, wybrałam taką koszulkę, ta powinna być w miarę okej. I teraz, Karol, jest tylko problem ze spodniami. Masz jakieś takie za małe albo takie bardzo obcisłe?
Mam chyba takie szare rurki, w sumie mogłyby ci pasować, czekaj. Muszę tylko jakoś tutaj znaleźć i widzowie, proszę, nie oceniajcie, dobra? Co tutaj się dzieje? Zrobię porządek. Dobra, widzowie, chyba mam, Natalia, uwaga. To są one, one są mega jakby obcisłe na dole, u góry są luźne, więc powinno być git plus uważaj na tą dziurę, no bo ja zawsze jak wkładam nogę, to ją rozrywam bardziej, nie? No dobra, póki co Natalii stylowa z moich ubrań wygląda tak. Powiem ci, Natalia, kurde, że dobrze to wygląda.
Jeszcze skarpetki i gotowe.
Okej.
Zapomniałam jeszcze o twoich majtkach.
A no właśnie, bo ja wziąłem majtki, a ty nie brałaś, nie? No ale nie oszukujmy się, widzowie, Natalii będzie w tym wygodniej niż mi w stringach.
Okej, na razie tyle, jak będziemy gdzieś wychodzili, to po prostu sobie wezmę jeszcze bluzę wtedy, nie?
Okej. A ty butów żadnych nie wziąłeś sobie.
No tak, wezmę twoje.
W moich będziesz chodziła?
No tak, nie mam wyjścia.
<laughs> Jezu, dobra. Kurde, widzowie, powiem wam, że tak patrzę na Natalii szafę i <laughs> jest problem, to ja nie wiem, co mam założyć. Masz jakąś taką luźną koszulkę, żebym, wiesz, mógł założyć koszulkę twoją?
Czekaj, no muszę mieć jakąś. Wydaje mi się, że ta jest taka luźniejsza w paski.
Ta w paski luźniejsza, taka seona jest, tak szczerze, coś lepszego.
A ta czempiona?
O, Czempiona, no ona chyba też jest taka luźniejsza, co?
Tak, no.
Dobra, to tą mi daj. I teraz coś gorszego, Natalia, czyli tu. <laughs> Jakieś spodnie takie, że wejdę w nie, masz. Okej, coś takiego.
One są mega szerokie.
No tak, no one są szerokie, faktycznie, dobra. W takim razie koszulka jest, spodnie są, zobaczymy zaraz, czy w nie wejdę. Majtki są na szczęście moje i tu znalazłem jeszcze jakieś białe skarpetki Natalii. O Jezu, to są stópki Natalia takie.
Tak.
No dobra, zobaczymy. No dobra, widzowie, uwaga, Natalia już się przybrała. Natalia, dawaj, wychodź, pokazuj się i... Uuu, ej, spoko w sumie stylowa.
Generalnie tak, spodnie tutaj są ok, w pasie są no troszkę za duże.
Pokaż, pokaż, pokaż pas. Nie no, delikatnie, delikatnie, delikatnie tylko.
Tylko tyle. Koszulka jest w miarę okej, jest trochę długa, ale wpadłam na pomysł, że mogę ją sobie przecież tak o...
Krócić trochę, w sumie. Ty, Natalia, to wygląda, powiem ci, jak twoja stylowa jakaś, tak szczerze.
Brakuje mi bransoletek, pierścionków, ale tego niestety nie mogę dzisiaj założyć.
No tak, dobra, czas na mnie, nie?
No dobra, teraz czas na stylówkę Karola. Uwaga, gotowy?
A, gotowy? Tadam, jak?
Już trochę krótka jest ta koszulka.
No właśnie, ta koszulka trochę chyba zbyt taka obcisła, nie? Znaczy za krótka tu i za krótka tutaj, czy mi się wydaje.
No, myślałam, że damskie od męskich koszulek dużo się nie różnią, ale jednak mają trochę inny krój. A jak spodnie?
No wiesz co, wcisnąłem się, ale luzu to ja tutaj nie mam prawie w ogóle.
Troszkę się wbijają.
Tutaj jest spoko, tutaj jest spoko, tutaj jest spoko, tylko o, ja tutaj ledwo palce mogę wsadzić, nie? Więc Natalia, spodnie i koszulka chyba też do wymiany, co?
<laughs> Szukać czegoś innego.
No.
No dobra, uwaga, stylówka numer 2. Zobaczymy, czy będzie trochę lepsza.
Tadam! I jak?
Chyba koszulka jest troszeczkę dłuższa.
Lepiej się czuję w niej, jest jakaś taka...
Ma dłuższe rękawy też.
No, spodnie też mamy inne, jeszcze bardziej luźne i fajne są.
To są spodnie w ogóle na gumkę, więc nie będą cię cisnęły, nie?
Tak. Jeszcze mogę sobie takie rozciągnąć, nie? Więc jest elegancko. Jest.
Jeszcze te skarpetki.
No ale co, git czy nie? Mogę tak zostać?
No git, no tak.
A jak wyjdę tak do ludzi, to nie będzie wstydu?
No najwyżej założysz moje dresy, ale nie, no nie jest źle.
A właśnie, bo jeszcze dresy masz. Dobra, widzowie, to damy radę? Ale nie, w tym jest mi wygodnie, więc na razie zostaje tak. No dobra, słuchajcie, stylu wyszło, my chwilę to trwało, ale jesteśmy, o, i ja i Natalia ubrani. I Natalia czas coś zjeść, bo jest chyba 11, a my jeszcze nie jedliśmy śniadania, nie?
Okej, ale ja potrzebuję telefonu, żeby zapłacić, więc musimy się nimi wymienić, tak?
No właśnie, wymiana telefonów, widzowie. W takim razie, Natalia, proszę bardzo, to jest mój telefon, to jest Natalii telefon, tylko <laughs> będziesz miała lepszy, no w sumie.
Będę miała lepszy.
Ale proszę mi nie czytać DM-ów, dobrze?
A nie, o właśnie!
<laughs> Nie, szczerze, możesz czytać wszystko, ja nie mam nic do ukrycia.
Ja nie mogę, Karol, jakie wy macie głębokie kieszenie.
Jak głębokie?
Się tak telefon mieści.
No tak, przecież to jest normalne.
No w damskich dżinsach się tak nie mieści.
Serio?
No serio, dlatego ja zawsze noszę z tyłu, bo z przodu się nie da.
Nie no, ale tutaj wchodzi Natalia normalnie ten telefon.
Ale to nie są dżinsy.
A, to nie są jeansy, okej. A dobra, słuchajcie, Natalia idzie po bułki do sklepu i musi założyć teraz moje buty. W sumie ten sam model masz, nie? Więc buty będziesz znała, tylko rozmiar trochę inny.
Tak. Ale na szczęście, Karol, ty masz tylko rozmiar buta o dwa większe w Adidasach więc całe szczęście, bo jakbyś miał jakieś 45.
Tak, no. Nie no, raczej ci nie spadną, więc śmiało możesz iść.
No, masakra.
No dobra, Natalia poszła po bułki, ja wziąłem jej telefon i powiem wam, że masakra. Po pierwsze, ona ma tutaj taki syf na tym telefonie. O, bo zwróćcie uwagę, że tu jeszcze jest w miarę spoko, ale tutaj jakieś nie wiadomo jakie aplikacje w ogóle. Po co jej? O, <laughs> gra DJ-a sajda, w którą nie gra. Nie no, to jest dramat, ale w sumie jeszcze gorsze jest to, że są inaczej ułożone ikonki. Wiecie, jak to jest, nie? Jak bierzecie swój telefon, to odruchowo klikacie w jakieś miejsce. Na przykład ja Instagrama mam, o, tutaj w tym rogu, no ale gdybym tam kliknął, to odpaliłyby się kontakty. Ale spoko, mam 24 godziny, żeby się do tego przyzwyczaić i tak sobie właśnie pomyślałem, że Natalia, mając mój telefon, ma też dostęp do mojej karty, więc no mam nadzieję, że żaden głupi pomysł nie przyjdzie jej do głowy. Chociaż w sumie nawet jak przyjdzie, to ja przecież też mam jej telefon i jej kartę, która jest tu podpięta. No dobra, widzowie, śniadanko gotowe. U mnie standardowo bułki z Almette, bo jedzenie jest wspólne, więc nie muszę jeść tego co Natalia. I Natalia zrobiła sobie kanapki z szynką, ale widzowie, różnica jest, o, po pierwsze w kubkach, dlatego że to jest mój kubek, z którego będzie piła Natalia. To jest ulubiony kubek Natalii, z którego będę pił ja. I poza kubkami wymieniliśmy się też miejscami, dlatego że nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale na filmach zawsze jak coś jemy przy stole, to ja siedzę tutaj, po tej stronie, czyli po lewej, Natalia siedzi po prawej, a no dzisiaj musimy się zamienić i ja nie wiem, Natalia, czy będzie mi smakowało po drugiej stronie. Nie no, smakuje tak samo, ale kurde, dziwnie się tu siedzi. Ja tu może siedziałem z dwa razy w życiu, nie?
Nawet nie wiem szczerze, czy dwa razy tam siedziałeś.
No, bez kitu, zawsze siedzimy, wiecie, na swoich miejscach, a no dzisiaj z racji tego, że zamieniamy się ze swoimi rzeczami, to zamieniliśmy się też krzesłami.
Śniadanie zjedzone, a po śniadaniu oczywiście czas umyć zęby i Karol, my się musimy zamienić szczoteczkami.
No tak, dla mnie to, dla mnie żaden problem, ja się nie brzydzę.
Bierzesz moją, a ja twoją. Ja zazwyczaj nie lubię takich...
<laughs> Aha, czyli brzydzisz się mnie, tak?
Nie, to nie jest kwestia, że się ciebie brzydzę, po prostu nie lubię takich rzeczy robić, ale no w dzisiejszym odcinku musimy.
No trudno rozpoznać, czyja szczoteczka jest kogo nie będzie, bo moja jest czarna, Natalii biała, więc zamieniamy się, ale w ogóle jak ty, Natalia, ty robisz, że masz taką ładną końcówkę? Moja jest już cała postrzępiona, a
Ja wymieniałam później, to po pierwsze, a po drugie ty źle myjesz, więc dlatego.
ja myję mocno.
Nie no, nie wierzę, widzowie, jeszcze jest rozładowana.
<laughs> Nie wiem, jak to możliwe, Natalia. Ładowałem chyba niedawno całkiem. A jakoś inaczej się myje twoją.
Ty masz ustawione na jeden moc tylko.
A ty na dwa, no. Inne tryby mam ustawione.
Ja sobie przestawiałam jak coś.
Ja też. No słuchajcie, zęby umyte, Natalia siedzi tam na moim telefonie, co robisz?
Przeglądam Twitterka.
A Twitterka, ale fajny mam telefon, nie? Mam tyle fajnych rzeczy, widzowie, do robienia na nim.
A ja co, nie mam nic?
W odróżnieniu od ciebie właśnie. Ale nie no, widzowie, dobra, idę zobaczyć, co tam Natalia ma ciekawego, może coś pogram i widzimy się potem. No dobra, jak widzicie, minęło trochę czasu, jest 14:38 i z racji tego, że prognoza pogody na dzisiaj się poprawiła, bo no rano pokazywało, że cały dzień ma padać, a jak widzicie, deszczu już nie zapowiadają. To razem z Natalią stwierdziliśmy, że idziemy sobie na rower. Ja oczywiście będę jechał na Natalii rowerze, Natalia będzie na moim i...
Niestety, w ogóle tamta rura jest tak wysoko, że to jest masakra przecież.
Tak? Na twoim rowerze nie da siedzieć, Natalia, bo on jest... A zresztą, dobra, zobaczycie zaraz.
Ale chociaż ładnie wygląda.
By the way, jaka rura?
No ta wiesz.
Rama?
No tak.
Jest. Widzowie, kto mówi na ramę w rowerze rura? Chyba tylko ty, Natalia.
Ale zanim wyjdziemy, Karol, to musimy założyć nasze Apple Watche.
Znaczy nie musimy, no kto chce, ten zakłada. Czy ja chcę twój zakładać?
No to ja chcę twój.
Tutaj widzę, bez Apple Watcha, bez normalnego treningu na rower nie pójdzie.
On też jest rozładowany?
Może, <laughs> możliwe.
Czy ty wszystko masz rozładowane?
No Natalia, sorry, no.
Nie wiem, no nie mam nic na swoje usprawiedliwienie, no.
W takim razie muszę go podłączyć, a i tak go już nie wezmę na rower, ale w ogóle co się dzieje na twojej szafce nocnej?
Co ma się dziać?
No jakieś 3 butelki wody w ogóle.
No tak, i twój iPad właśnie, o, nie wiem, co on tutaj robi, sama mi go pewnie podłożyłaś.
Nie podłożyłam ci, tylko wczoraj zasnęłam i on chyba leżał obok mnie na łóżku.
A, i ja przyłożyłem go, okej, faktycznie, dobra. Natalia podłączyła mojego Apple Watcha do mojej ładowarki.
No to Karol, ty musisz wziąć mój, żeby nam się trening naliczył.
Dobra. Widzowie, jak mi pasuje Natalia Apple Watch? Biały pasek, różowe złoto na tarczy.
Pasek.
No dobra, beżowy Natalia, no. No w sumie do mojej dzisiejszej damskiej stylowej Natalii <laughs> pasuje, nie?
Znalazłam nawet taki całkiem damski kolor bluzy, taki błękitny.
No git, Jezu, dawno w tej bluzie nie chodziłem, widzowie.
No, bardzo dawno.
Ale to czekaj, ja też muszę wziąć jakąś twoją, bo... Ale zimno jest?
Wiesz co, jak szłam po bułki, to było tak mega zimne powietrze, aż takie jakby arktyczne.
Dobra, to wezmę coś.
16 stopni było dzisiaj, więc... Ta bluza, Karol, powinna być dobra, bo ona jest mega duża.
Ta, no super, jest duża.
Nie no, tutaj szeroka w pasie. No rękawy ma trochę za krótkie.
Musiałbym podwinąć, ale boję się, że ci ją rozciągnę. Kurde, no tak nie bardzo, Natalia chyba.
To jeszcze ta zielona Lamani też jest taka duża.
No właśnie. Dobra, uwaga!
Ta będzie większa.
Ta jest większa, no. Jak lepiej?
Elegancko.
Git? Dobra, to ja tak jadę na rower. No słuchajcie, jesteśmy w piwnicy i no, zgadnijcie, który rower jest dzisiaj moim. Tak, zgadliście, ten.
Myślę, że ten.
Nie, ten Natalia jest twój, ten jest mój.
<laughs>
Ty, Natalia, trzeba będzie siedzenia, nie? Tutaj po ten, po ustawiać dobrze.
Tak, u ciebie do góry, u mnie na dół.
No właśnie.
Jezu, jak patrzę na to siedzenie, to już mnie tyłek boli.
Ej, ale bez kitu właśnie, bo patrzcie widzowie, to siodełko jest takie, powiedziałbym, sportowe i mało wygodne.
A w moim rowerze zobaczcie, jakie jest duże i jakie mięciutkie, więc no Karol dzisiaj będzie miał zdecydowanie lepiej.
Dobra, Natalia, ile ci upuścić? Musisz zrobić test. Czekaj, tak na maksa chyba, co?
No, tak raczej na maksa.
Dobra, uwaga, próba rowerowa. Natalia, jak?
Za wysoko!
Jak za wysoko? No nie da się już niżej.
Ja nie sięgam palcami nawet!
No sięgasz, nie jest źle.
O, jakie to jest niewygodne! Niżej poproszę jeszcze.
Nie da się, naprawdę się nie da, to już jest maks.
No jak ja nie sięgam nawet palcami!
Bo nie możesz siedzieć, musisz jakby schodzić z tego roweru, jak stoisz w miejscu.
Ja pierdzielę, co za wspaniały rower.
A by the way, widzę, Natalia ma moje buty, bo te, co miała wcześniej, ja sobie wziąłem. I czekaj, ja idę podnieść u ciebie. Dobra, ja sobie widzę tutaj podnoszę. O, zrobię sobie mniej więcej.
Jezu, jak dziwnie to wygląda tak wysoko. Jak, okej?
Elegancko, może być. By the way, widzowie, Natalia ma tutaj, o proszę bardzo, koszyczek, więc odkładam telefon, odkładam klucze i możemy jechać. Dobra, słuchajcie, jadę na rowerze Natalii, dojechaliśmy do parku, ale Natalia, na tym rowerze nie da się jeździć, przecież to trzeba ciągle pedałować, bo jak widzowie puszczę pedały, to ja się w moment zatrzymuję, nie? Nie to co na moim. O, na moim, proszę bardzo, delikatnie, subtelnie, można sobie pedałować. O, nawet nie trzeba pedałować, zobaczcie, jak ten rower jedzie, a ja ciągle muszę tutaj machać.
Karol, twój rower jest tragiczny. Po pierwsze, tak mi się siedzenie wbija, że w ogóle zostawię to bez komentarza. Jest tak wysoko siedzenie, że ja ledwo do kierownicy sięgam. Zobacz, jak ja trzymam ręce.
Bo mój rower, Natalia, jest sportowy, a nie taki jak twój rekreacyjny.
Ale plus jest taki, że jak zapedałuję, to patrzcie, ile ja jadę. A na moim się tak nie da.
No właśnie, to jest to, w ogóle też widzowie, ja muszę ciągle machać, ale zamieniliśmy się też okularami.
Karol cały czas pedałuje non stop.
Jak mi pasują Natalii?
Dobra, robimy na chwilę przerwę?
Po co?
Mi jest już niewygodnie, mnie wszystko boli od niego.
Natalia, błagam cię, no serio?
Serio.
Dobra, widzowie, to robimy małą przerwę.
Jak oceniasz mój rower?
2 na 10.
Czemu?
Jest niewygodny, mega wysoki, ta rama też jest dla mnie za wysoka, ja się na nią wbijam, jak stoję nawet.
A miał być, widzowie, taki fajny, romantyczny wypad na rowerze. Mi Natalii rower nie przeszkadza jakoś za bardzo, poza tym, że no ciężko się na nim jeździ. On fajnie wygląda, ale no, do jeżdżenia jest masakryczny.
O, Karolowi chyba jednak się spodobał mój rower, bo ja sobie siedzę na ławce, on cały czas tutaj coś kombinuje, coś tutaj jeździ. Karol, no weź! Karol!
Piskiem opon można hamować, czaisz?
Weź, bo mi zniszczysz ten rower, jak się przewrócisz, to mi koszyczek złamiesz, no. Albo jak się przewrócisz, to mi się farba zedrze. Karol, no! Złaź z niego. Karol, właśnie cała opona została zdarta, biała.
No właśnie, może się umyję, bo pokaż ją.
No jest troszeczkę brudna, no ale to dlatego, że są białe, no.
Nie, dobra widzowie, wystarczy. Parę razy przedmuchałem ten rower, jest okej. No dobra, wróciliśmy do domu, zbyt długa przejażdżka to nie była. Właśnie robią nam się pierogi, ale w międzyczasie odpaliłem Matchmaster, czyli naszą ulubioną grę, tyle tylko, że na telefonie Natalii. I Natalia, jak ty grasz tą gierkę, jak ty prawie boosterów nie masz żadnych fioletowych, w ogóle nie masz żadnych legendarnych ani nic.
Nie mam.
Nie no widzowie, pokaż Natalia moje konto. O, proszę bardzo, tutaj mam legendarne i special edition boostery, mam też, pokaż Natalia.
Ty masz 45 tych?
No, 45 tych.
Ale będę grała sobie po obiedzie.
Ej, nie. Nie zmarnuj mi wszystkich, bo ja to zostawiłem na czarną chwilę, chociaż...
Zobaczymy.
No, patrząc widzowie na to, że tam gdzie ja mam 45 kart, Natalia ma 0, no trochę boję się o swoje konto. No dobra, jak widzicie mamy 18:03. Jak widzicie zmieniłem stylówkę, zaraz wam ją całą pokażę. Oczywiście dalej są to ubrania Natalii, dlatego, że Natalii się nudzi i stwierdziła, że jedziemy do galerii. Natalia, ja bym chciał przypomnieć, że ja mam dostęp do twojej karty, tak? Więc nie kombinuj. Ale zanim pojedziemy, to szybka prezentacja nowej stylowej. To są te spodnie Natalii, które miałem na początku, te mega ciasne, w które jak widzicie nawet palca za bardzo wsadzić nie mogę. Ale musiałem je założyć, dlatego że na górę musiałem założyć koszulę, żeby wiecie, no w galerii jakkolwiek to wyglądało. I Natalia, czemu ta twoja koszula jest tutaj tak wycięta z boku? O co tu chodzi w ogóle?
No takie są damskie rzeczy, no.
Takie są damskie, Jezu, jakie dziwne. Ale no teraz wydaje mi się, wygląda to w miarę spoko, w sensie nie rzucam się w oczy, nie? Nie wygląda to tak, jakby coś było nie tak, więc wydaje mi się, że no tak mogę jechać. Tylko wiecie co, jak patrzę na ten zegarek, to on wygląda tak trochę mało męsko, więc zdejmę go i zostawię w domu, żeby no nie rzucał się za bardzo w oczy.
W końcu jest naładowany, więc mogę go założyć.
A ty zakładasz coś właśnie na siebie, czy nie?
Nie, chyba ciepło jest, czy nie?
No właśnie chyba tak, ale ta moja koszulka jest niewyjściowa, u ciebie nie widać, że to jest męska, więc masz łatwiej. Kurde, i przez to, że mam Natalii koszulę na sobie, to Natalia czuje swoje perfumy, a nie mogę się swoimi psiknąć, nie?
No nie możesz, jak? O, dobra, działa. Chciałam powiedzieć, że twój Apple Watch jest popsuty, bo nie mogłam aktywności odpalić. Cały czas był czarny ekran, ale się odpaliło w końcu.
Proszę tam nic <laughs> nie przestawiać. A i Natalia, jak samochodem? Możemy normalnie jechać?
No samochód jest wspólny, więc...
No właśnie, samochód jest wspólny, więc mogę normalnie kierować, więc widzowie, widzimy się w galerii. No dobra, dojechaliśmy na miejsce i w ogóle Natalia, pasują mi te chyba twoje okulary. Powiem ci, zaczęły mi się podobać.
No, pasują ci. Ale w ogóle jak dziwnie jest bez torebki, ja cały czas muszę trzymać telefon w ręku.
Tak? To co ja mam powiedzieć, Natalia? Patrzcie widzowie, gdzie ja trzymam. W tej kieszeni muszę trzymać, bo faktycznie kieszenie w tych damskich spodniach, o, są takie. Ja nie wiem, jak to możliwe, dziewczyny, że wychodzicie w takich spodniach i nie możecie nawet schować telefonu do przedniej kieszeni. To jest dramat.
Czy już teraz rozumiesz, dlaczego utopiłam iPhone'a, jak miałam go w tylnej kieszeni? Bo Się nie da nosić, no.
Oj, Dobra, no już rozumiem trochę, ale to jest dla mnie dziwne, że nie robią takich spodni, nie? No nie, dobra, nieważne, idziemy.
Dobra, przyszliśmy do Mango, bo patrzyłam sobie fajne spodenki, ale no na żywo wyglądają tak średnio. Takie duże są.
No, duże jakieś, a to przez netę, tak? Upatrzyłaś się sobie?
Tak, ale no chyba nic z tego.
Kurde, no, nie, <laughs> nie bardzo, Natalia, i to tak szczerze. Ale dobra, słuchajcie, skoro Natalii się nie dało, to ja może dam radę coś upolować. Wziąłem sobie taką zieloną koszulkę i dwie pary spodenek, ale muszę je położyć tutaj, dlatego że patrzcie, co się dzieje w Zarze. Przecież to jest dramat, Natalia. Jest tyle ludzi w sklepie.
Chyba wybraliśmy zły czas.
Chyba trochę...
Czas wyprzedaży to jest masakra, nie?
<laughs> Nie no, patrzcie, co się dzieje, widzowie. Patrzcie, tu jest rzeczy, a moje...
A nawet nie pytajcie, ile staliśmy w kolejce do przymierzalni.
Ta, a moje są tylko to i te dwie pary spodenek, nie? Reszta to jest zostawione przez ludzi. No dobra, słuchajcie, przymierzyłem. Natalia, jak wygląda koszulka i spodenki kozek, nie?
Ładnie. To może już pójdę płacić, jak zostawiasz.
Nie. Ja sobie zapłacę twoim telefonem, nie ma problemu.
Ja pójdę!
Nie, Natalia, ja sobie na pewno zapłacę.
Będziemy tracili czas.
Nie.
A ja już sobie pójdę tam.
<laughs> Jak chcę kartą moją zapłacić swojego telefonu. I tak szczerze, widzowie, wziąłem te spodenki, żeby chociaż na chwilę mieć tutaj luźniej, bo już mnie uciskały mega, ale są mega fajne. Ja je biorę, Natalia, koszulkę też, więc...
Karol założył i mówi, Boże, jakie wygodne.
No, mega. Więc biorę te dwie rzeczy i Natalia, <laughs> płacę twoją kartą. No i dobra, widzowie, elegancko Natix naciągnięta na <laughs> dwie stówki. Nie no, tak samo, Natalia, to dziękuję ci bardzo, ale wybierz sobie coś też, żebym, wiesz, mógł się zrekompensować.
Nie, Karol, ja nie mam ochoty już stać kolejne pół godziny najpierw do przymierzalni, później do kasy.
<laughs> No tak.
Naciągnę cię na coś innego, mam pewien inny pomysł.
Okej, to nie wiem w sumie, czy się bać, ale kup coś, żebym, wiesz, nie czuł się głupio, dobra?
Okej. No i widzowie, w ramach podziękowania za zakupy Karol stawia nam lody. Właśnie podjeżdżamy pod lodziarnię.
No i proszę bardzo, widzowie, lody wzięte. W ogóle, Natalia, za 2 dni kończy nam się biała dieta i w końcu będą mogły... Czekaj, ty, intruza tu mamy. Jakiś robak tam chodził, dobra, ja go, daj mi, ja go zjem najwyżej.
Mój lód.
No, ale mówiłem, że za 2 dni kończy nam się biała dieta, więc wrócą odcinki jedzeniowe, plus...
Tutaj było smak Kinder Jajo, miałam taką ochotę, ale musiałam wziąć śmietankowe.
Nie no, jeszcze 2 dni, ale Natalia, tak szczerze, to trochę lepiej wyszedłem na tym dealu, bo z mojej karty zapłaciliśmy jakieś 15 zł, a z twojej <laughs> stówy, ale kiedyś tam ci ten zrekompensuję. No, a póki co idziemy jeść lody i ja muszę polować na tego robaka. No dobra, wróciliśmy do domu, powoli na zewnątrz robi się ciemno, dlatego że jest, jak widzicie, 20:20, o, fajna godzina akurat. Ale jak widzicie, powoli Natalii telefon pada, bo zwróćcie uwagę, ile tej baterii zostało. Natalia, jakoś szybko się rozładowuje twój telefon, nie wiem, o co chodzi. Ja oczywiście muszę korzystać z Natalii ładowarki, która jest tutaj i przyszliśmy do sypialni, żeby, wiecie, leżąc sobie oglądać YouTube'a, a przy okazji no właśnie ładować telefon. Oczywiście, skoro wszystkie rzeczy, to też poduszka Natalii i ja zawsze, widzowie, miętolę te poduszki, tak, o.
Nie, Karol, nie, jak mnie to denerwuje, Karol, takie, nie no.
<laughs> Tak, widzowie, Natalia nienawidzi, jak to robię, ale no przykro mi, Natalia, ja tak lubię. Więc no, telefon się ładuje, Natalia odpala i tutaj wuje i idziemy oglądać YouTube'a. No, słuchajcie, witamy was po prawie 3 godzinach, dlatego że jak widzicie jest 23:10, o, telefon elegancko naładowany. Tutaj w ogóle na ziemi spodnie Natalii, które miałem na sobie, ale zdjąłem je, słuchajcie, bo tak mnie cisnęły, że no nie mogłem wytrzymać. Generalnie nadrabialiśmy filmy na YouTubie z całego dnia, oglądaliśmy też live'ik aferek, więc no tak zleciały nam ostatnie prawie 3 godziny, ale Natalia, chyba czas się myć, co? W takim razie ja do mycia biorę, o, proszę bardzo, żel Natalii.
A ja biorę oczywiście twój. Ja oczywiście biorę też twój ręcznik.
No w sumie tak, ja muszę wziąć <laughs> twój. No i dobra, z takim zestawem idziemy się myć. Pozwólcie, że nie będziemy brali kamery ze sobą, tylko widzimy się zaraz. No słuchajcie, ja już wykąpany, głowy nie myłem, bo włosy umyję sobie rano moim szamponem, w sensie jutro po 10.
Ale jestem już na połowie Natalii. Kurde, powiem wam, że dziwnie się to będzie spało, ale no nieważne. Jestem też na gołej klacie, dlatego że na sobie mam tylko bokserki, bo no stwierdziłem, że wolę spać w tych brudnych bokserkach po całym dniu niż w zbyt małej piżamie od Natalii. Ale Natalia chyba zakłada moją piżamę, więc zaraz jak tam zmyję makijaż i w ogóle to pokażę wam, jak to wygląda.
Ja musiałam już zmywać twoim żelem pod prysznic makijaż. Ja mam niezmyty do końca i muszę iść tak spać, bo nie mogę użyć swojego płynu do demakijażu, bo on jest tylko mój, nie?
Ojej. No właśnie. No właśnie. Przynajmniej Natalia masz różowe piżamy, nie? To są moje ogólnie, ale jak widzicie różowe, więc pasują ci w sumie, Natalia.
No, trochę takie za duże, ale jest okej.
Ale no my spać jeszcze nie idziemy, odpalimy sobie pewnie coś na YouTubie, posiedzimy jeszcze na telefonach, ja na Natalii, Natalia na moim.
Ja właśnie przegrywam Karola boostery.
No ty chyba żartujesz, Natalia, nie.
Nie no, serio.
Dobra, widzowie, nieważne, idziemy sobie jeszcze chwilę pochillować, znając życie pewnie zasnę koło drugiej, no ale widzimy się rano. No dzień dobry, widzowie, witamy was rano, Natalia, o, tam już na moim telefonie siedzi, ale ty, Natalia, właśnie, nie musisz siedzieć na moim telefonie.
Dobry. Możemy się już wymienić.
Możemy się już wymienić, widzowie, dlatego że no pospaliśmy delikatnie. Jak widzicie, jest 10:43. To oznacza, że nasz challenge skończył się 43 minuty temu. Natalia, proszę bardzo, to jest twój telefon, to jest mój telefon i w końcu mogę, słuchajcie, posiedzieć na moim i wiem, co gdzie jest.
W końcu.
Generalnie mi się spało spoko, jak się tobie spało, Natalia?
Wolę swoją stronę.
Aha, pewnie mi zazdrości, to Natalia, zamieniamy się, widzowie, chwilę jeszcze poleżymy i zaraz się widzimy, jak się ogarniemy. No dobra, w takim razie, jak widzicie, my już jesteśmy w swoich ubraniach.
To nie za duże ubrania.
No właśnie, w końcu nie za małe ubrania.
Biżuteria też już założona.
Ja jestem też przyknięty swoim perfumem, także w końcu, widzowie, wracamy do normalności. W sumie Natalia nie było tak źle, nie?
No.
Myślałem, że będzie ciężej. Trochę wcześniej rzeczy zrobiliśmy, no dzisiaj niestety nie za wiele, bo wstaliśmy po 10. Ale jeśli taki pomysł na film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych tego typu odcinków. A my póki co idziemy nagrywać film do Natalii, który w sumie jest już na jej kanale, więc teraz klikajcie w pierwszy link w opisie, wbijajcie na kanał Natalii, oglądajcie. A my póki co się żegnamy, trzymajcie się i nara!